Dzień dobry, dzisiaj z nami wyjątkowy motocykl i wyjątkowe miejsce. Znajdujemy się na trasie Transfogaraskiej i testujemy nowego Junaka 125.
Junak SC 125, czyli można powiedzieć spełnienie życzeń wielu fanów klasy 125 albo osób, które nie posiadają jeszcze motocyklowego prawa jazdy. A dlaczego? Bo mamy tutaj wreszcie deklarowane 15 koni mocy.
Mamy góry, mamy dosyć długie podjazdy i bardzo szybkie zakręty. I to, co od razu zwraca na siebie uwagę, to właśnie moc. Ten motocykl, ten silnik wkręca się na obroty, nawet kiedy podjeżdżasz pod górkę. Nie ma tej dziury początkowej, którą ma praktycznie każda 125 dysponująca mocą w granicach 12 koni.
Oczywiście można powiedzieć, że na takich stromych serpentynach 15 koni to nadal jest trochę za mało, ale przecież to nie jest motocykl do jeżdżenia stricte po górach, to nie jest motocykl turystyczny, to jest uniwersalny sprzęt miejski, zresztą wystarczy na niego spojrzeć, jak on wygląda.
To właśnie wygląd najbardziej zwraca na siebie uwagę w przypadku tego motocykla i jeździmy tutaj pośród ludzi, często też Polaków, którzy dziwią się widząc ten motocykl, bo mamy znaczek Junaka, początkowy znaczek Junaka. Wygląda on troszeczkę inaczej niż zazwyczaj, niż tak jak zdążyliśmy się przyzwyczaić. Już kilku moich kolegów zwróciło na to uwagę, byli przez przypadek w salonie Junaka, gdzie już stał ten model i mówili: stary, co oni odstawili z tym motocyklem, to wygląda naprawdę rewelacyjnie.
Wystarczy popatrzeć na zbiornik, niemały zresztą zbiornik paliwa i te nakładki imitujące aluminium, które żywcem niemal budzą skojarzenia na przykład z Ducati Scramblerem czy BMW R90. Myślę, że te skojarzenia nie są przypadkowe. To samo tyczy się tego króciutkiego ogonka robiącego robotę zadupka, czy fajnie wyprofilowanej, stworzonej z dwóch rodzajów materiału kanapy.
Siedzenie zwraca na siebie uwagę, podkreśla tą stylistykę tego motocykla. Oczywiście myślę, że dłuższe podróże we dwie osoby nie będą możliwe na tym sprzęcie, ale w pojedynkę jak najbardziej będzie to możliwe.
Mamy wyświetlacz TFT. Mamy lampę LEDową, która również wygląda kozacko. No i mamy silnik chłodzony cieczą. I to jest dla mnie najważniejsza rzecz w tym sprzęcie.
Silnik chłodzony cieczą, oczywiście wtrysk elektroniczny, ale mamy tutaj również wałek wyrównoważający, który troszeczkę poskramia wibracje.
Nowy Junak 125 wyposażony jest również w gniazdo zapalniczki. Jesteśmy w warunkach szybkich. Nie będę ukrywał, że jeździłem szybko na tym motocyklu, ponieważ robiliśmy zdjęcia i chcieliśmy mieć piękne zdjęcia, które możecie przeczytać, które możecie zobaczyć i artykuł przeczytać u nas na stronie internetowej. No i właśnie, jak jeździ Junak 125?
Hamulce naprawdę w porządku. Z jednej strony można powiedzieć nie ma szału, ale z drugiej strony jeśli chodzi o klasę 125 jest bardzo dobrze.
Transfogaraska jest bardzo chropowatą drogą. Ma bardzo dużo pęknięć, małych kolejnek, małych takich poprzecznych kolejnek, szczególnie przy mostkach. To jest bardzo ważna rzecz i robiliśmy zdjęcia właśnie na jednym takim mostku i tam za każdym razem motocykl podskakiwał. Ale to, co jest ważne, ja jechałem w dużym złożeniu i ten motocykl był wytrącany ze stabilności i bardzo szybko ją łapał. To tutaj na pewno kłania się charakterystyka zawieszenia, ale również opony. Ani razu nie uciekła mi guma, także czułem się bezpiecznie, a sam wiesz, że jak raz ci już ucieknie kapeć, to tracisz całkowicie zaufanie do tej opony, bo nie wiesz, co się stało i nie wiesz, w którym momencie i dlaczego.
Tak, zwłaszcza że jest to zupełnie nowy motocykl. Jesteśmy tymi szczęściarzami, którzy jako pierwsi w Polsce mogli sprawdzić, jak ta maszyna jeździ i poznać ją z bliska. Więc również opony są całkowicie nowe. Wiadomo, jeżeli masz nowe gumy, warto na początku pojeździć spokojniej, żeby zedrzeć tą wierzchnią zabezpieczającą warstwę i żeby ta opona zyskała swoją pełną przyczepność. No jeśli chodzi o przyczepność tych gumek, to są Timsuny, czyli jakaś taka może niezbyt prestiżowa marka, ale nie wiem, ja nie mam żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o to, jak trzymają się tutaj na zakrętach.
No właśnie, pytanie, jakby działały na mokrej nawierzchni. Tutaj dzisiaj jest sucho, jest dosyć ciepło jak na to miejsce, w którym jesteśmy i wysokość, na jakiej jesteśmy. Ale tak, mamy hamulce tarczowe z przodu i z tyłu. Nie mamy ABS-u, no ale coś kosztem czegoś. Ten motocykl nie może być wyposażony we wszystko, jeżeli ma być przystępny cenowo. Mamy natomiast CBS i dozowalność tych hamulców jest dobra, chociaż nie taka, jak mogłaby być, gdybyśmy nie mieli CBS-u. Ten CBS zawsze upośledza dozowalność. Oprócz tego mamy z przodu zawieszenie upside down.
Które sprawia, że ten motocykl po prostu wygląda bardziej agresywnie, chociaż ciężko mówić, że ten cukierkowy czerwony kolor z białymi wstawkami jest w jakiś sposób agresywny i ta linia jest agresywna.
Jeżeli masz skojarzenia z takimi motocyklami właśnie jak BMW R90, Ducati Scrambler czy podobne neoklasyczne sprzęty, to wydaje mi się, że tutaj jest naprawdę sporo smaczków sportowych. Wystarczy zobaczyć te plastrony z numerem startowym, robiące również robotę osłon chłodnic.
Zgadza się, chociaż ja uważam, że te plastrony bardziej by pasowały pod siedzeniem w klasycznym miejscu, ale cóż, tutaj pewnie inżynierom chodziło o to, żeby zakryć chłodnicę cieczy chłodzącej, więc jestem w stanie przymknąć na to oko. Wady. Ja na przykład zauważyłem, że ten motocykl miał taki problem mały z wkręcaniem się z wolnych obrotów na luzie. Coś przygasa, coś jest nie tak. Być może tutaj jest kwestia jakaś regulacji albo wysokości, na jakiej jesteśmy, albo temperatury nawet. Tak to pracuje. A powiedz mi, przyjacielu, ile kosztuje Junak 125 SC?
No właśnie, zapytałeś o cenę. Nie jest ona najmniejsza i wydaje mi się, że na pewno wiele osób będzie rozważać ją jako wadę tego motocykla, bo kosztuje on 14 999 zł. Na przykład wiele osób może kręcić nosem, że w tej cenie chciałoby tutaj jeszcze zamiast CBS-u ABS na wyposażeniu. No ciężko się z tym nie zgodzić, natomiast moim zdaniem za tym sprzętem przemawia jego bardzo fajna jakość wykonania, przemyślany design, który no, sprawia, że on po prostu się może podobać. No i fajny, dynamiczny silnik osiągający maksymalną moc dla swojej klasy. Kanapa 780 mm wysokość, co oznacza, że właściwie większość z nas, nie tylko tych wysokich, będzie się tutaj czuła dość swobodnie. Waga. Motocykl wcale nie waży mało, choć wygląda dość filigranowo. 149 kg.
A wiesz co, ja tak sobie patrzę na niego teraz, jak mówisz, i tak sobie wyobrażam, że on by pięknie wyglądał z kokardą prezentową jako prezent dla drugiej połowy, nie? Drogi prezent, wymyślny prezent, fanaberyjny prezent, ale zobacz, aż prosi się, żeby tutaj kokardę przywiązać na zbiornik i go wręczyć komuś i zobaczyć łzy szczęścia.
Powiedziałeś, że wygląda cukierkowo i faktycznie, no dlatego pewnie ta kokarda gdzieś tutaj się pojawiła. Faktycznie coś w tym jest, zwłaszcza jeżeli weźmiemy ten lakier jako Candy Red.
To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to komin. Dźwięk jest super, naprawdę głośny, naprawdę taki otwarty, powiedzmy, basowy, a to oznacza pewnie, że te 15 koni bierze się również stąd, że udało się otworzyć ten otwór na tyle, żeby te spaliny szybko uciekały z niego i żeby po prostu silnik lepiej się wkręcał i to czuć, naprawdę to czuć, kiedy podjeżdżasz pod wzniesienie.
Basowy. I ja powiem jeszcze tylko w tej kwestii tyle, że mamy tutaj wykręcany DB Killer, także...
A poczekaj, czy on ma wkręcony? On ma wkręcony DB Killer jeszcze. W ogóle to jest fajne, że już ma DB Killer w zestawie. To są oczywiście nasze pierwsze wrażenia dotyczące Junaka 125 SC. Więcej już na pewno niebawem, a tymczasem zapraszamy Was do wizyty na naszej stronie internetowej. Tam znajdziecie pełny test, a więcej na naszym kanale YouTube i Facebooku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć i pa!
Jednoślad.pl.